W Teksasie wydarzyła się tragedia. Osiemnastolatek zabił dwadzieścia jeden osób z użyciem broni. I jest to taki moment, który powinniśmy wykorzystać do tego, żeby zreflektować się, jak rozwiązać ten problem, jak nie dopuścić do takich sytuacji. Niestety najczęściej, e, najgłośniej mówiącą grupą ludzi w takich sytuacjach są oczywiście przeciwnicy broni palnej, którzy w nieetyczny sposób, moim zdaniem, wykorzystują to do forsowania swojego światopoglądu, bo inaczej to nie mogę podsumować. Takie osoby stwierdzają z pewnością, że za to wszystko odpowiada broń palna. Że to nie jest wcale tak, że, że to człowiek zabił, tylko nie, to, to broń palna. Po prostu weszła, zeszła z półek, zaczęła zabijać ludzi i potem wskoczyła komuś do, do rąk i, i o, taki jest finał sytuacji. I mnie to trochę przeraża, e, ponieważ to jest dosyć duże uproszczenie, a dla społeczeństwa jest ono widoczne, namacalne, w związku z czym bardzo łatwo jest im w to po prostu uwierzyć. I właściciel portalu to tylko, to tylko teoria, stwierdził, że dostęp do broni palnej oczywiście zwiększa ilość takich sytuacji, ponieważ no, dostęp jakby czyni z ludzi psychopaty, psychopatów, a no, ktoś chciał mu powiedzieć, no ale samobójstwa i zabójstwa są również z użyciem innej broni, innych przedmiotów, no to stwierdził, że no, takie korelacje są fałszywe, ponieważ nóż jest rzeczą codziennego użytku, w związku z czym no, tutaj się nie liczy w tej, w tej całej kwestii, więc nie jest odpowiedzialny, bo jak człowiek zabije z użyciem noża, to jest wina człowieka, jak człowiek z-, uży-, zabije z użyciem broni, to jest wina broni. Znaczy, ja mam rozwiązanie tego problemu, po prostu zróbmy, żeby broń była powszechnie dostępna, dostępna i żeby każdy z niej codziennie używał. E, i jeżeli będzie narzędziem codziennego użytku, no to już nie ma tego problemu i już winny będzie wtedy człowiek. Natomiast ja mam jeszcze takie pytanie, czy w takim wypadku, jeżeli ktoś wsiada do samolotu pasażerskiego takiego dużego, to automatycznie ma myśli terrorystyczne? Czy to z takiego normalnego człowieka e, zamienia go po prostu w terrorystę? No bo jak wiemy, było bardzo dużo ataków terrorystycznych z użyciem samolotów i innych środków komunikacji, a samolot nie jest rzeczą codziennego użytku. W związku z czym zachodzi zasada e, e, portalu, to tylko teoria, w związku z czym e, samoloty zmieniają ludzi w terrorystów.
Oczywiście taka teza, bo to jest oczywiście tylko i wyłącznie teza, bo na jakiekolwiek udowodnienie swoich słów właściciel tego portalu w żaden sposób nie udokumentował jakimikolwiek badaniami ani statystykami, więc taka teza jest po prostu obraźliwa dla logiki. Ja wiem, czemu nie wykorzystał żadnych badań, bo takich nie ma, a statystyki te w Polsce by temu kompletnie zaprzeczały, co akurat bardzo łatwo sprawdzić, wystarczy wejść na stronę policji, tam są statystyki policyjne i bum, e, tam jest wszystko ładnie pokazane w tabelkach, jak to się w czasie zmienia, kiedy mamy w Polsce coraz więcej broni, albo na przykład broń czarnoprochowa jest bardzo łatwo dostępna, a jednak ilość tych e, przestępstw z użyciem broni wcale nie rośnie. E, więc to już zaprzecza temu wszystkiemu, co powiedział pan z to tylko teoria. E, Ja wiem, po co to jest robione przez takich ludzi, którzy nie, po prostu nie lubią broni, no bo, no bo to jest jakiś argument, który, tak jak powiedziałem, ludzie mogą wziąć za prawdziwy i, i stanąć po stronie przeciwko popularyzacji broni palnej. I też niektórzy rządzący politycy też to wykorzystują, właśnie takie stwierdzenia, takie uproszczenia, po to, żeby coś ukryć. A co ukryć? Od razu jakby powiem to, co chyba każdy rozsądny człowiek myśli, że za takie zabójstwa odpowiada człowiek. Po prostu. Osoba, która popełniła to przestępstwo i nie tylko, bo za to odpowiadają osoby, które w jakikolwiek sposób wpłynęły w przeszłości za, na, na zachowanie tej osoby, na jej psychikę. Powiem więcej. Uważam, że osoby, które w jakimś stopniu forsują taką myśl, że za to, co się wydarzyło, odpowiada powszechny dostęp do broni, w bardzo małym stopniu, ale jednak również są odpowiedzialni za to, że w przyszłości takie sytuacje się powtórzą. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli będziemy forsować błędne myślenie, błędną tezę, że za to wszystko odpowiada broń palna i vox populi będzie cały czas przeciwko broni palnej, a realne problemy nie zostaną rozwiązane, no to po prostu takie osoby zmienią narzędzie. Albo zdobędą taką broń w sposób nielegalny, albo po prostu e, popełnią samobójstwo, bądź samobójstwo rozszerzone. Natomiast nie rozwiązuje to problemu, ponieważ problemem jest ludzka psychika. I mamy sytuację, w której dana osoba, oczywiście jeżeli nie ma zaburzeń wrodzonych, dana osoba jest sumą swojego życia. Więc jeżeli w przeszłości w jakikolwiek sposób była szkanowana dłuższy czas, jeżeli była bita w domu, jeżeli rodzice w żaden sposób nie szanowali tej osoby, jeżeli nikt mu nie pomógł, jeżeli nie otrzymała pomocy w odpowiednim momencie, no to do takich sytuacji dochodzi. To jest główna przyczyna. Główną przyczyną są po pierwsze osoby, które w jakikolwiek sposób uprawiają agresję pasywną, aktywną wobec danej osoby. Rodzina, bliscy, środowisko. Po drugie, osoby, które nie mają kompetencji do tego, żeby pomagać, jak na przykład pedagodzy, którzy powinni pomagać, powinni reagować. Po trzecie, e, kiepski stan e, pomocy psychologicznej młodym ludziom, który na przykład w Polsce jest prawie że zerowy. To, że nawet jeżeli pedagodzy mają jakieś wykształcenie albo chcą, jeszcze im się chce i reagują, to dalej są yy, odbijani od ściany, ponieważ nic nie ma, nie ma żadnej pomocy, nie ma nic. I teraz, jeżeli taki polityk jest tego świadomy, no to oczywiste, że nie będzie chciał pokazywać tego, że to on zawalił po całości. Tylko to jest wina broni palnej. No przecież to nie jest wina tego, że nasza, e, nasza jakby zakres pomocy psychologicznej dla młodych osób jest w fatalnym stanie. Nie, to jest wina oczywiście broni palnej. I tak samo każda osoba, która to pomija. I to jest przerażające, że portale, które chcą uchodzić za takie, które no, są naukowe, nie widzą takich rzeczy. Że nie, w pierwszej kolejności, nawet jeżeli tej broni nie lubi, bo oczywiście ma do tego prawo e, i chce w jakiś tam sposób pokazać, że o, jakby nie było broni, to może byłoby trochę mniej e, zabójstw. To nadal na pierwszym miejscu powinien być aspekt stanu psychicznego tej osoby. I to to jest główną przyczyną. A odpowiedzialnych może być wiele. Mogą być to rodzice, tak jak powiedziałem, środowisko i tak dalej, i tak dalej. I również ta osoba. Natomiast to nie jest wina broni. To nie jest wina tego, że ktoś chce na przykład uprawiać sport strzelecki, bo osób, które uprawiają sport strzelecki, którzy kolekcjonują broń, którzy strzelają rekreacyjnie, posiadają ją legalnie i nigdy w życiu nie wykorzystają, nie, nie, nie będą, ich, nie będą tego wykorzystywać do jakichś takich niecnych czynów e, czy do zabójstw, jest ich masa. A sytuacji z użyciem broni legalnej e, przez osoby, które nie są notowane i, i jakby no, wyjątkowo popełniają jakieś przestępstwo, bo jest eksplozja emocji w ich głowie, jest znikomym procentem. To tak jakby teraz zabronić używania samolotów, które nie są rzeczą codziennego użytku, tak jakby teraz zabronić samolotów, bo był jeden incydent. Statystycznie tych incydentów jest naprawdę bardzo mało. Owszem, każdy z nich jest wielką tragedią. Ale zabranie broni palnej czy zabranie sznurów, czy zabranie samochodów, czy zabranie czegokolwiek, co jest wykorzystywane w takich sytuacjach, nie zmieni faktu, że dalej będą osoby, które będą miały problemy, zaburzenia psychiczne i będą potrzebowały pomocy i prędzej czy później zrobią coś złego. Tak to kurde działa. I jakim cudem po prostu jest tak duża ilość osób, które chcą uchodzić za naukowe, które chcą uchodzić za inteligentne, które są osobami rządzącymi danym rejonem i mającym bezpośredni wpływ na jego rozwój i tak manipulują troszeczkę swoją wypowiedzią, bo to jest manipulacja, no, no nie ma tak naprawdę tutaj e, żadnego, żadnej argumentacji naukowej, e, bo by, gdyby była to po prostu, można byłoby takie badania przedstawić. Natomiast e, nie chcę tutaj wprowadzać w błąd. Ja takich badań nigdy nie znalazłem, które by potwierdziły to, że broń ludzi, robi z ludzi psychopatów. Natomiast znalazłem wiele badań, które nie mają za bardzo związku ze sprawą, natomiast jest wiele badań, które potwierdzają to, że ludzie wcale nie chcą zabijać, że, że nawet żołnierze nie chcą zabijać. Oczywiście nie, nie mówię, że wszyscy nie chcą, tylko znaczna część ludzi po prostu nie chce być zabójcą. I, i to jest drugą stronę. No, większość ludzi jednak nie chce popełniać tego strasznego przestępstwa, więc daje nam to do myślenia, że, że może jednak nie jest tak, że tak jak to mówią przeciwnicy dostępu do broni, że teraz każdy, kto będzie miał w ręku broń, stanie się zabójcą. No, no nie. Zakładam, że statystyka e, osób, które by dostały broń do ręki versus statystyka osób, które by nie dostały tej broni do ręki w kontekście osób z zaburzeniami psychicznymi, które mogą doprowadzić do tragedii, będzie taka sama. Tylko w jednym wypadku i w drugim będzie inne ujście tych, tych problemów. To by było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że to się zmieni, w sensie podejście ludzi i zaczną faktycznie zwracać uwagę na, na realne powody tych sytuacji, które się czasami wydarzają na świecie. Ja Wam życzę miłego dnia i do usłyszenia. Cześć. A, subskrybujcie kanał. Cześć.